No i jak tam u Ciebie? Jak co roku. Przyszła wiosna, świstu gwizdu, wszystkie dzieci poszły i no, no. A jak u Ciebie? To dość spokój. Co? Nie świętują Dnia Wagarowicze? Czy świętują. No to chyba dobrze. Oprócz Amelki. Anelka. Amelka. Ja nie wiem. Rodzice w domu już niczego nie uczą? Nie przekazują żadnych wartości? O czym mówisz? O solidarności. Jak wszyscy idą, to wszyscy. A kto ostatni? Ten wazeliniarz. U nas się mówiło, kto zostanie, ten w dostanie. O, u nas było jeszcze, gdy myślę o wiośnie, spierd... Radośnie, niezłe, niezłe. U nas jeszcze było uważaj na policję, bo spisują za rogiem mocne. Ja tak byłam wychowana. Oni mówili ci, jak wszyscy skoczył w ogień, to ty też? Oczywiście, że mówili, ale mówili też, dzień święty trzeba święcić. O to! I co ja mam teraz z nią zrobić? Ciężki temat. Schudła ostatnio. Wiesz, jak to mówią. Przykład idzie z góry. Trzeba jej dać nauczkę, tylko przez nią tu siedzisz. Co sugerujesz? Kawę. W pobliskiej kawiarni. Z Amelką? Szalałaś? Sama zostanie? Sama się o to prosiła. Nie no, nie mogę tak, co ty? Stawiam kawę. Nie. I ciastko. Za pięć minut mamy autobus.